Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus, ukazawszy się 11, powiedział do nich: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Te zaś znaki towarzyszyć będą tym, którzy uwierzą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły. Oto słowo Pańskie. Na początek taki suchar. Nie wiem, czy on zajdzie, że tak powiem, czy nie, natomiast na pewno do kazania mi bardzo pasuje. Jest krótki. Przychodzi facet do lekarza, nie do lekarza, przepraszam, tylko przychodzi do apteki i mówi do pani w aptece: poproszę lekarstwo na zachłanność, tylko dużo, dużo. Koniec suchara. Niektórym pykło, nie? Właśnie fajnie być zachłannym na łaskę. Fajnie być człowiekiem, który chce tej łaski coraz więcej i więcej i więcej i ciągle tak, żeby nie był zaspokojony. W ogóle bardzo wielu świętych tak mówiło o swoim doświadczeniu bliskości z Panem Bogiem, że Pan Bóg napełnia ich takim rodzajem głodu, który jednocześnie kojarzy im się z sytością, że ten głód ich, to coś, co im Pan Bóg daje w ich serca, to ich nasyca, sprawia, że są pełni, a jednocześnie, że są ciągle tego głodni i chcą więcej. I to jest na pewno super cecha, super rzecz dostać taką łaskę od Pana Boga. Żeby mieć takie, zbliżając się do Niego, mieć takie doświadczenie, że Panie Boże, Ty mnie tak karmisz, że jesteś pokarmem, którego ja ciągle coraz bardziej pragnę. Nie? No bo normalnie jest tak, że jak człowiek się naje schabowych, to w pewnym momencie mu się przejada i musi sobie od nich odpocząć. Nie?
Nawet kremówki się mogą znudzić osłowi ze Shreka, jeśli jest ich za dużo. Natomiast Pan Bóg, jeśli się go ma, to coraz więcej, coraz więcej, ale od Niego się nie tyje, od Niego nie, Jego się nigdy nie da rady się nasycić. Tylko w tym jest pewne niebezpieczeństwo. Niebezpieczeństwo, którego niejednokrotnie doświadczają młodzi ludzie. Znaczy dorośli też, natomiast młodym to się zdarza bardzo często. Dużo częściej niż dorosłym. Młodzi niejednokrotnie wpadają w taką pułapkę, że oni rozpoczynając swoją przygodę życia z Panem Bogiem, że chcieliby już. Nie? Że człowiek się nawraca, zaczyna odkrywać wartości związane z Ewangelią i w niejednym młodym człowieku rośnie przekonanie, że dlaczego ja jeszcze tego wszystkiego nie mam, o czym piszą święci, o czym mówi Ewangelia. To dzisiejsza mówiła o tych cudach. Nie? Że nawracam się, jadę na rekolekcje, oglądam jakieś konferencje i dlaczego jest tak z moją wiarą, że jeszcze nie dzieją się cuda, nie dzieją się te znaki. Dlaczego jak wypiję truciznę, to wyląduję na ojomie, a nie na ołtarzach? Ta Ewangelia dzisiejsza, ona w ogóle pokazuje coś świetnego w apostołach. To jest taki bardzo, bardzo wielki skrót. Jezus mówi do apostołów, to jest pierwsze zdanie. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. A apostołowie na koniec, oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdza naukę znakami. To jest tak ogromna prostota ich wiary, tak ogromna taka zero-jedynkowość w ich podejściu do Ewangelii, że Pan Jezus im mówi, idźcie, zróbcie, a oni idą, zrobią. Koniec Ewangelii, koniec kropka, koniec historii relacji z Panem Jezusem. Tylko że właśnie ta Ewangelia to jest koniec przygód ziemskich Jezusa. Czyli już po tych 3 latach formowania apostołów, po tych 3 latach zmagania się z ich wątpliwościami, zmagania się z ich niewiarą, zmagania się z ich egoizmem, zmagania się z ich niechęcią do współpracy między sobą i tak dalej. Początek jest taki, że w momencie, kiedy Jezus mówi do apostołów, idźcie i 5 chlebami nakarmcie 5000 ludzi, to oni mówią, ale jak my mamy to zrobić? Początek jest taki, że kiedy Jezus do nich mówi, idźcie i wypędzajcie złych duchy, oni rozkładają ręce i mówią, że nauczycielu poradź, bo my nie jesteśmy w stanie wypędzić tego złego ducha.
Takie są początki przyjaźni z wiarą. Że Jezus mówi, a ja zupełnie nie mam pojęcia, jak ugryźć to, co Jezus do mnie mówi. W ogóle nie tylko Jezus, ale cały świat wartości. Że ja może i chcę to realizować. Że jest we mnie pragnienie, ale w obliczu tego, jak wielkie to jest wyzwanie, myślę sobie, no jak, Panie Jezu? To dopiero z czasem jest tak, jak u apostołów, że oni na pewnym etapie dopiero dojrzeli do tego, że Jezus im powiedział, zarzućcie sieć na drugą stronę łodzi i dopiero oni wyławiają tę sieć i na Twoje słowo zarzucę sieci, jak mówi Piotr. Wiara, fajnie być zachłannym na wiarę. Fajnie być zachłannym na łaskę. Tym kimś, kto chce coraz więcej. Tylko właśnie niebezpieczeństwo, którego dobrze jest unikać, to jest to niebezpieczeństwo, że ja, ponieważ jestem tak zachłanny, to muszę mieć już. W wierze nie ma nic już. W wierze bardzo często jest, chcesz? Super, poczekaj. To można sobie pomyśleć, ja tak niejednokrotnie się na tym łapię. Ile mnie cierpliwości kosztuje, jak mi po prostu strona internetowa w telefonie się nie chce wczytać. Myślę sobie, no chyba mi brakuje cierpliwości. Albo kiedy stoi się w kolejce do Maka i się czeka na swoje zamówienie i dlaczego jeszcze go nie ma. Nie? I czasami minuta, dwie czy 5 minut czekania to już jest tortura. U Jezusa czasami trzeba czekać 10 lat. Masz ochotę czekać 10 lat na spełnienie swojej prośby? Zachłanność na łaskę, o którą chodzi w wierze, to nie chodzi o to, że Panie Jezu, ja Cię proszę i mam mieć już. Tylko zachłanność na łaskę to jest Panie, ja Cię proszę i tak bardzo tego pragnę, że jestem w stanie 10 lat się o to modlić, żeby to dostać. Bo niejednokrotnie właśnie dlatego Pan Jezus daje, każe czekać, w cudzysłowie mówiąc, każe czekać, dlatego od razu nie spełnia wszelkich próśb, które mamy, żeby tak naprawdę okazało się, jak bardzo nam na tym zależy. Czy to jest tylko przejściowa błahostka, przejściowa zachcianka, coś, o czym za tydzień zapomnę? Czy tak naprawdę jest to na tyle dla mnie ważne, że z tego nie zrezygnuję za żadne skarby?
No i prosta rzecz. Na jakie takie rzeczy jesteś w stanie czekać? Jesteśmy, bo to też jest pytanie do mnie. Ile jesteśmy w stanie czekać na to, że Pan Bóg spełni łaskę, spełni prośbę, wysłucha? Prostota wiary, ta, o której mówią dzisiaj, która jest dzisiaj widoczna u apostołów, ona jest wynikiem procesu. To nie jest na start. Jest takim wynikiem procesu, w którym trzeba przedrzeć się przez swoje wątpliwości, wynikiem procesu, w którym trzeba przedrzeć się przez swoje niewierności, wynikiem procesu, w którym trzeba się przedrzeć przez swoją nawet czasami niechęć do Boga i niechęć do Jego Ewangelii. I dopiero kiedy się przez to przedrę, kiedy przejdę przez to wszystko, to jest nadzieja, że po jakimś czasie pojawi się we mnie ta prostota wiary, że Jezus powie, ja zrobię i się będą dziać cuda. Chciejmy tego, pragnijmy tego, ale umiejmy na to czekać, bo cierpliwość, papież Benedykt pięknie o tym pisał, że cierpliwość jest jednym z piękniejszych imion Pana Boga. Popatrzcie, że Pan Bóg potrafi bardzo długo czekać. Na to, żebym ja się nawrócił, czekał 19 lat. Na to, żeby święty Paweł się nawrócił, to czekał, nie wiem, pewnie gdzieś 25 czy 30. Paweł musiał stać się w pewnym momencie człowiekiem, który zabijał chrześcijan. A mimo to Pan Bóg na niego czekał. Cierpliwość, umiejętność czekania jest imieniem Pana Boga. Dlatego Jezus te 2000 lat temu wstąpił do nieba i czeka. Czeka na powtórne przyjście. Czeka na to, aż my się ponawracamy. Czeka na to, aż dojdziemy do wniosku, że uprzedzenia i konflikty i rozpamiętywanie uraz sprzed tygodnia, sprzed roku czy sprzed 20 lat to jest naprawdę bardzo nic w porównaniu do wieczności. Pan Bóg czeka, aż my nabierzemy tej prostoty wiary i nauczymy się te Jego polecenia spełniać jak apostołowie. On mówi, my wykonujemy. Pytanie tylko, czy my mamy odwagę czekać na to, że Pan Bóg spełni nasze prośby.